Hej, cześć, wam wszystkim, z tej strony Krzysiek, a to jest pierwszy odcinek z nowej serii na moim kanale pod tytułem Minecraft Hardcore, no i co w tej serii będziemy robić? No cóż, jak sama nazwa wskazuje, będziemy grać w hardcora. I to na... Gdzie? Large Biomes. I to właśnie w Minecrafcie. Tak więc tutaj niech się wygeneruje świat, a ja wam powiem o paru sprawach. Tak więc awatara nie będzie, ponieważ jestem takim idiotą, że niechcąco, że musiałem mieć, powtarzam, musiałem mieć sformatowany dysk. I jak możecie zauważyć, jak możecie pomyśleć, wszystkie save'y są usunięte. Tak. I nie wiem, dlaczego mam teraz 10 FPS-ów. To nie ja, to nie moja wina. Dźwięk. What the fuck? Dobrze, niech pozwólmy temu światu, żeby się wygenerował. Jak widzicie, tutaj na dole serduszka mamy też czerwone z takimi fajnymi oczami. Dobrze. Świat się generuje. Ja tu trochę sobie zwiększę dystans renderowania. No, gdzieś na normal. Poczekajcie jeszcze momencik. Ja tu się pobawię jeszcze tymi ustawieniami i zaraz wejdziemy do rozgrywki. Tutaj mamy animację, detale, detale. Co my tu mamy? Quality. O, jest, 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 on. Okej. Back to game. Powinno być teraz trochę lepiej. O, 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 o. Dobrze, tak więc tnijmy drzewo ręką, jak to zwykle w pierwotnym Minecrafcie bywa. Że, ale mam fajny biom, <laughs> biom, kurwa. Co ja ci powiem? Co ja ci powiem? Biom. Tak, biom zarąbisty, zarąbiście, że wreszcie się wygenerowaliśmy. Taki trudny wyraz. A nie na przykład w... Co to było? Dobrze, myślałem, że już moja komórka. Dobra. Ja już sobie tutaj, a propos komórki, to sobie stoper odpalę. <laughs> Stoper start. Dobra. Co tu jeszcze? What the fuck? Wow, ale fajny biom. Wiecie co? Czekajcie, Escape'a muszę wyłączyć. Wyłącz. No dalej, no. Nie wiem, czy się powtarza, ale co, bo mam Windowsa 7, 7, 7, 7. Piękna sevenka Ultimate.
Ale wszystkie części w kompie zostały te same, nie? O, na szczęście procesor obsługuje 64 bit, więc jest spoko. Zróbmy sobie od razu kilofa. Albo pickaxa, jak kto woli, tak mówi. I wykopmy sobie tutaj dużo kobla. Ponieważ ja nienawidzę kopać i ogólnie niczego robić drewnianymi na... Żelazo! Mamy żelazo. Mamy żelazo. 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 A tak ogólnie mój headset to jest... Czekajcie, muszę się ściągnąć z głowy. To jest, już wam mówiłem, to jest Creative Sound, to jest tak, dobra. Creative Sound Blaster 3D Tactic Alpha. Więc dźwięk możecie zobaczyć, jak jest. Te słuchawki, niedługo pojawi się unboxing, nieprofesjonalny unboxing nieprofesjonalnych słuchawek. <laughs> Nazwę wymyśliłem przed chwilą. Tak, dziękuję, dziękuję. I co? I tam będzie wszystko opisane o tych słuchawkach, co, jak i gdzie się znajduje, co było dołączone do nich. I to chyba było w tym temacie na wszystko. Nakopmy sobie jeszcze tego węgla, ponieważ jak tutaj nam głód spadnie do zera, to dedniemy i trzeba będzie poszukać świnki. Tam jak się generował świat, to widziałem, że trochę krów było, tak więc zaraz pójdziemy je upolować. Tylko najpierw zrobimy sobie kamienny kilof i jeszcze mietrzyk. Tak, mietrzyk. Mietrzyk, mietrzyk, jak się robiło mietrzyk? Dobrze, mamy mietrzyk. I nakopmy sobie jeszcze tego kobla. O, już lepiej idzie robota. Tu już żelazo, żeby nam żaden zombie nie ukradł. Wykopiemy. <laughs> I okej. Zobaczymy, na którym odcinku się seria skończy. No bo nie jak Nowa Gdarka. No, o kurde. I teraz test. Kiedy, czy go oglądałem? Trzeci? Piąty odcinek? <laughs> Sorry, że nie pamiętam. Na oko mówię. Dobra, co my tu mamy? Mięsko i skóra wypadła z krówki. Dziwne, jakby wypadło ten, kość. Przecież to Minecraft, tu wszystko, tu nic nie jest realne. Co my jeszcze, przecież, o, jest druga krówka. Dawaj mięso. Dobra, dzięki. Kolejna krówka. O, trochę mi te klatki spadają. Ło, 12 FPS-ów, 13, 14. Ło, tak nie może być. Jak możecie usłyszeć, dźwięk z gry jest o wiele lepszy, nie ma takich dźwięków z dupy, że tak powiem. Ponieważ teraz zrobiłem coś lepszego. Jak jest Windows 7, to dodaję więcej lepszych funkcji do Frapsa, który może nagrywać dźwięk z Windowsa, czyli wszystko, na przykład no teraz owcy słyszeliście to, to jest ogólnie dźwięk z Windowsa. Skype'a oczywiście, wszystko, co jest otworzone w Windowsie, wszystko, co wydaje dźwięki, jest nagrywane. Gdzie mamy? Południa, okej. Jeszcze sobie popatrzę, co tu jeszcze mamy, bo fajny świat mi się wygenerował, tak zobaczyłem. Fajne góry. Co to jest z tymi FPS-ami? Dobrze, gdzie tu piszę biom? Kiedyś właśnie biom pisało. <laughs> Forest, forest. Foresty są najlepsze. Dla moich uczniów z języka angielskiego, który już dopiero się go zaczynają uczyć. Powiem wam tak, forest, tak słuchajcie teraz nieuważnie, forest, to znaczy las. Magic. <laughs> Dobrze, tu mam jeszcze wągla, wągla. Co my tu mamy? Zrobimy skok wiary? Ło! Czekajcie, będę musiał ogarnąć za chwilę te FPS-y. Dobrze, ja ogarniam FPS-y i się widzimy za chwilę. Dobra, na razie nic mi się nie udało ogarnąć. Ale mamy najzajebistszy skok wiary na świecie. Skok wiary zaliczony. Ech, dam tam jakąś miniaturkę. Gdzie my się osiedliliśmy? A, tu, dobra. <laughs> Już myślałem, że się zgubiliśmy. Okej. O, krówka nawet do nas przyszła, no. Będziemy mieli na czapkę, a nie, na buty. Skórzane są najlepsze. Buty. Są buty. Już mam pomysł na następny <laughs> odcinek. Kopalnia. Ciu. Nic nie widzicie. Nic nie widzicie, to jest spoiler do następnego odcinka. Zamykacie teraz wszyscy oczka. Tak, zamykacie wszyscy oczka. Tak, tak, okej. Tak, zamknęliście wszyscy oczka. Dobrze, jeszcze nie podglądajcie, jeszcze nie. Jeszcze wam nie wolno, jeszcze nie. Tak was podtrzymam w niepewności. Jeszcze nie wolno. Jeszcze nie, jeszcze muszę coś tutaj zrobić. <laughs> Tak, wiem, że ciekawi was żera, ale nie możecie, nie możecie, nie pozwalam wam, niestety. Dobrze. I teraz się przyznać, kto nie zamknął oczków. No, przyznawać się. Jak tam czas? O, dobrze, możemy już robić pierwszą lepiankę. Pierwszą lepiankę zrobimy tak. To first zrobimy aksa. I pójdziemy narąbać drewna na opał, żeby było. Brzózka najlepsza, każdy to wie. Bo jak się brzózki na opał nie da, to potem jest kupa. I potem gówno ci wyjdzie z tej brzózki. Tak więc, znowu mówię tak więc.
Jaki tu wyraz zastępczy znaleźć? Dobra. Będę się powtarzał, ale co z tego? Well. Uczymy się angielskiego well. Zrobimy tak. Weźmiemy. Teraz będzie to pierwszy odcinek. 12, i jak mam czas? 7 minut na moim stoperku magicznym. 7,5 minuty teraz dokładnie. I co? I jak zajdzie słońce, to ja się z wami pożegnam w naszej ekskluzywnej willi, tak, willi. I co? I tam zakończymy odcinek pierwszy. Jeżeli dźwięk był dobry, no to możecie oczywiście napisać o tym w komentarzu, ponieważ jestem takim alalaikiem. Tutaj weźmiemy drewno, nie ma to jak drewniana obudowa. A propos drewna i obudowy, to słyszeliście, że Lech Wałęsa ma drewnianą klawiaturę? A to nie chodzi o to, że słabą, tylko z prawdziwego drewna. Nie no, zarąbiście. Mieć taką drewnianą klawiaturę. Ale nie jestem jakimś specjalnym, dobrym budowniczym, dlatego zrobimy taki myk. Tu zrobimy tak. Tu zrobimy... Nie! Tak, o, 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 o. I tu trzeba sufit teraz zamurować. <laughs> Okej, murujemy, murujemy. Tyle chyba starczy. Tutaj jeszcze. O. I tak sobie myślę o tej klawiaturze drewnianej. Jak to jest mieć drewnianą klawiaturę? Pewnie zajebiście. A dobra. Nie mi o tym decydować. <laughs> Dobra. Znowu dobra mówię. Co jest ze mną jest nie tak, że ja ciągle mówię to dobra. Wiecie co? Już jest prawie noc. Ja potrzebuję szybko znaleźć brzuskę. Brzuskę! Szybko ścinamy na opał! Na opał, bo nas zaraz zamordują te monstery. Monstery nas zaraz zamordują. Jeszcze brzuska gdzieś jest, gdzieś jest. Dobra. Zróbmy sobie szybko fast deski, fast, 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 fast. A więc też jest przykro, że nie będzie Awatara. Awatara już nie będzie. Dobrze, tu sobie damy jakieś drzwiczki. What the fuck? Nie, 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 fast, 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 fast. Teraz zrobimy z tego drewna. Tak, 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 tak. Fast, żebyśmy się wyrobili w ogóle. Rób to, muruj, muruj! Możecie mi dopingować. <laughs> Zanim się jakieś monstery pojawią. Żeby to nie był nasz pierwszy i ostatni odcinek. Żeby coś z tego wyszło w ogóle, jakaś seria, która wam się w ogóle będzie chciała podobać, będziecie oglądali. I może coś z tego jeszcze większego wyjść. <laughs> Yummy. Wiecie co, ja sobie dam tutaj takie coś, o.
Dobrze, i teraz damy jeszcze tu, tak. O! Tu. Piękne. Piękne. Piękny domek. Mamy bunkr. Czekajcie, muszę to zniszczyć. Okej. To jest nasz bunkier. To już nie jest lepianka, to jest bunkier. Dobra, tam nigdzie nie podmurujemy. Ło. Dobra. No mówię, dobra, Jezu, co ze mną jest nie tak? Wiecie co, piecyk sobie już zróbmy. Bo zanim nam się to jedzenie przepali, to ugotuję, to trochę czasu minie. Dlatego połóżmy sobie pieca. Mamy pieca.
Yeah, mamy pieca.
Postawiliśmy pieca, dobra. Wrzucamy to i to na ruszt i się piecze. Jej. Piecze nam się mięso. Jak tam czas? 11 minut na stoperze moim. Dobra. No właśnie, będę musiał sobie kupić Vegasa 12, ponieważ jest najlepszy. Może ruszyć na moim Windowsie najnowszym. Tak, nie, no najnowszy jest ósemka, ale kto by tam kupował ósemkę? No dodatkowe ekrany tylko mi się przyda. Dobrze. Ja sobie tu wszamam mięso. Drzwi, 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 run, Forest, run! Drzwi, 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 drzwi. Drzwi, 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 drzwi. Run, Forest, run, run, Forest, run. Wiecie co, poczekajcie jeszcze moment. Ja chcę być bardziej bezpiecznym w moim domku, dlatego zrobimy sobie taki myk. Dwa. O, okej. Robimy taki myk. Tak i tak. Okej, tada. Profesjonalne drzwi do mojego domu. I nikt nie wyjdzie, nikt nie wejdzie. Czekajcie, bo mam pomysł. A nie, nie zrobimy tak tego. Dobra. Może być, ładnie jest, nie? Jak tutaj teraz ten teges zrobić? Tu trzeba będzie to drzewo skosić. Jak tam z czasem stoimy? 12,5 minuty. Ja sobie tutaj wszamam wszystko. F5, F1. Tak więc ja się z wami żegnam. To był pierwszy odcinek z nowej serii Hardcore. Awatara nie będzie i nigdy już nie zobaczycie mnie, jak w niego lamię. Nigdy. I ja się z wami żegnam. Koniecznie subskrybujcie, oceniajcie i do zobaczenia. Pa, pa. Patrzcie, jak się drapie po głowie. <laughs> Dobra.